Cześć, dzisiaj chciałem Wam opowiedzieć o sadzonkach winogron. Mamy połowę kwietnia i jak te sadzonki tutaj wyglądają i taki mały przegląd zrobić, omówienie. E, zobaczcie, ja posadziłem do takich doniczek normalnych, ale też do, mm, do takich obciętych butelek. Te obcięte butelki albo tak jak tutaj do, e, do takich butelek z picia. No i teraz takie rozwiązanie według mnie jest najlepsze, bo wtedy widzimy bardzo ładnie korzenie, tak? Najbardziej nam zależy, żebyśmy widzieli, jak sadzonka, jakie ma korzenie, no i tutaj na górze, wiadomo, no to listki to sobie widzimy. Tutaj ta sadzonka jest bardzo ciekawa, bo puściła mi akurat ten drugi pąk, zasypałem do ziemi, tak troszkę go przesypałem i puściła mi drugi tutaj pęd i bardzo dobrze. To jest bardzo ładna sadzonka, wydaje mi się, że najładniejsza tutaj z moich. Korzeń jest bardzo duży, widzimy super korzeń, tak? E, natomiast w takich e, jak tutaj, no to jest gorzej, bo nie widzimy, tak? Możemy zobaczyć od dołu, a tam widzę, że troszeczkę mają już te korzenie. E, no i teraz tak. Ja mm, mam tutaj różne e, sztobry, różne, robiłem różnych winogron. No widać też to po listkach, bo zobaczcie, tutaj widać, że jest inny listek, a tutaj będzie inny listek. Też nawet, też nawet po kolorze, po kolorze już listków widać, gdzie tutaj fajnie widać, że zobaczcie, tu jest inny kolor, a tu jest inny kolor już, już samych listków. A co jeszcze chciałbym powiedzieć? No niektóre jeszcze nie puściły mi korzeni. Na przykład tutaj ta sadzonka już lekko puściła pęki, tak samo te tutaj lekko puściły pęki. A pamiętajcie, że jest już, tak mówię, ten filmik nagrywam w połowie kwietnia, to te sztobry już mają, no bardzo długo one te, te, te pęki puszczają, bo zobaczcie, patrzcie na inne, jak już potrafiły duże urosnąć, one są wszystkie robione w tym samym czasie, a, a te. Także nie wiem, czy z tych w ogóle coś jeszcze będzie, ale możliwe, że to, że e, nie wiadomo, czemu tak akurat one się zachowują. Zobaczymy. Troszkę tych, e, troszkę tych sadzonek mam. Mm. Do ziemi będę wsadzał, do ziemi będę wsadzał na pewno w połowie maja, dlatego że, no też taki filmik nakręcimy, dlatego że e, według mnie nie warto jest na początku maja wsadzać, bo jednak mogą być jeszcze przymrozki i te sadzonki mogą zmarznąć. Już tak kiedyś miałem właśnie, że było bardzo ciepło, bardzo ciepło, w maju posadziłem i w połowie maja przyszedł przymrozek i sadzonki e, zmarzły po prostu. Nawet przykrycie nic nie dało. Także e, ja po prostu polecam w połowie dopiero maja i wydaje mi się, że dlatego tutaj tej ziemi jest dość dużo, także z tą sadzonką nie będzie problemu. Ja mm, też różne robię podejścia, bo niektórych zostawiam po trzy listki maksymalnie, A w niektórych po prostu zostawiam więcej listków. Tutaj jak widzę, że jest ładna sadzonka, to zostawiam już więcej listków. Natomiast tutaj już mam trzy cztery listki, no i wydaje mi się, że już więcej nie będę robił. Te, te, tutaj to, te, ten pączek już urwę, bo wydaje mi się, że jednak mimo wszystko cztery listki max. No ale niektórzy mogą nawet dwa listki zostawiać, tak? Tutaj w tej bardzo ładnej sadzonce mam e, też więcej, no ale ona ma jakby z dwóch pąków jest puszczona i tu ma całkowicie drugą łodyżkę zostawioną. No trzeba to jakoś fajnie pomyśleć i rozegrać. No na przykład tutaj zostawiłem tylko dwa listki, tak? Zostawiłem dwa listki, tutaj zostawiłem trzy listki. Myślę, że nie ma co przesadzać. Pamiętajcie, że zostawienie listków yy, polega na tym, żeby po prostu yy, sadzonka szła w korzeń, bo najważniejszy jest korzeń, bo będą bardzo ładne listki, ale one po prostu nie przekształcą się w korzeń. Najważniejszy jest korzeń, żebyśmy po prostu sobie widzieli, jak mocny jest korzeń. Tak jak tutaj, zobaczcie, tutaj widać, że super ultra fajny korzeń i to widać, że to super ultra sadzonka, tak? To jest najważniejsze właśnie. No i tyle chciałem Wam opowiedzieć. Będziemy sobie oglądać resztę tych sadzonek, jak je posadzę. Pozdrawiam.